Pracuję w firmie mecenasa Luriego od lat i wiem, że jeśli miałeś wypadek, potrzebujesz dobrego adwokata od zaraz. Może to oznaczać różnicę między przegraną a wygraniem dużej sumy pieniędzy. Już siedemdziesięciu dwóch naszych klientów wygrało odszkodowanie powyżej miliona dolarów. W naszym biurze pracuje pięciu adwokatów, każdy z nich ma średnio trzydzieści dwa lata doświadczenia w prowadzeniu spraw wypadkowych, zwłaszcza wypadków na budowie. Nasze honorarium pobierzemy tylko, kiedy Twoją sprawę wygramy, a wygrać możemy ją nawet jeśli w U S A nie przebywasz legalnie. Jesteśmy do Twojej dyspozycji dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Zadzwoń od razu. Mówimy czeski, hovoríme po slovensky. jeden osiemset sześć siedem dziewięć cztery dwa dwa siedem. jeden osiemset sześć siedem dziewięć cztery dwa dwa siedem.